Siema, myślę, że od początku roku już u większości z Was za oknem była taka pogoda, że poczuliście pierwsze tak naprawdę powiewy wiosny. Dlatego ja dzisiaj do Was przychodzę z booktagiem SpringHasSprung BookTag. Mamy tutaj jakby kilka kategorii albo kilka pytań dotyczących książek, na które sobie odpowiemy, jak to zazwyczaj booktagi działają, a ja Wam pokażę pozycje, które do danego pytania bądź e, po prostu jakiegoś stwierdzenia mi pasują. Na początku mamy kwiaty i tutaj chodzi o to, aby spojrzeć na swoją biblioteczkę i wybrać książkę, która ma najładniejszą okładkę, ale również jest piękna w środku. Przyznam szczerze, do sporu, sporu, do wielu tutaj pozycji będę miała więcej niż jedną książkę. Na początek chciałabym powiedzieć o Pineapple Street, oczywiście króciutko. Myślę, że samo zerknięcie na tą okładkę jakby pozwala stwierdzić, że jest po pierwsze przepiękna i po drugie również pasuje do wiosny. No i dodatkowo ja już opowiadałam o tej książce na kanale, opowiada tak naprawdę o nowobogackiej rodzinie w Ameryce z perspektywy trzech kobiet, w tym jednej, która jakby w tej rodzinie się nie urodziła, tylko do niej weszła, więc mamy również spojrzenie z perspektywy bardziej normalnej osoby. No i pojawiają się tutaj różnego rodzaju zagwozdki, różnego rodzaju szemrane sprawy i tak dalej. No i rozwiązują się w trakcie lektury. Jest również dużo tenisa dla osób, które tenisem się interesują. Dla mnie to, pamiętam, był bardzo duży plus. Jest bardzo angażująco napisana, świetnie się ją czyta i bardzo polecam. Coś na pograniczu obyczaju i może literatury środka, tak bym powiedziała. A druga to jest, o której opowiadałam już na kanale chyba dwa razy nawet. Wspomniałam, że uważam, że ma jedną z piękniejszych okładek, jakie widziałam, także podtrzymuję to oczywiście. Wnętrze również jest przepiękne. Tutaj zostawiam Wam link do y, filmiku, w którym możecie zobaczyć więcej na temat, znaczy zobaczyć, usłyszeć więcej na temat tej książki, jak o niej opowiadam, bo jest cały filmik poświęcony jej. A ja tylko wspomnę, że opowiada o trudnościach zajścia w ciążę przez jedną y, z kobiet, przez dokładniej Ukrainkę. I to bazuje na y, doświadczeniach autorki. Dalej mamy Trawę, czyli książkę, która jest doceniana przez inne osoby bardziej niż przeze mnie i wydaje mi się, że tutaj wiele osób bardziej docenia tą książkę niż ja i jest nią Małe Życie. Ja od razu powiem, że nie uważam, że ona jest bezwartościowa i tak dalej, że jest w ogóle jeden gwiazdek na pięć. Nie. To jest dobra, dobra książka, dobra literatura, bardzo trudne tematy porusza. Ja już się wypowiadałam kilka razy na temat tej książki i myślę, że mam podzielone zdanie do tej części internetu i tych po prostu odbiorców i odbiorczyń, którzy po prostu no, nie przepadają za nią. Czyli moje zdanie jest takie, że ja w pewnym momencie, wiem jak to brzmi, ale miałam przesyt tego wszystkiego złego, co się tam działo i to był przesyt, który doprowadził do tego, że ja już uznawałam za naprawdę nierealne to, co się tam działo. I ja widziałam różnego rodzaju argumenty, które odpierają tego typu postrzeganie tej książki. Ja o tym wiem, ale takie jest moje zdanie, możecie się z nim nie zgadzać albo nie, ale tutaj to zostawiam. Nie <laughs> będę się chyba dalej wypowiadała na temat mojego życia, bo osoby, które siedzą w bookmediach albo się interesują po prostu książkami, to widziały tego typu komentarze i tego typu zdanie innych osób. Także moje się raczej niczym nie różni. Kolejny mamy Deszcz, czyli świetną książkę, która podnosi mnie na duchu, kiedy tego potrzebuję. No i tutaj będą y, trzy pokazane pozycje, ale dwie, ponieważ są z jednej serii, może od nich sobie zaczniemy. Osoby, które <laughs> bardziej mnie śledzą od dłuższego czasu, bym bardziej tak powiedziała, na pewno wiedzą, co ja tutaj pokażę i jest to oczywiście seria Szeptem. Ja Wam pokazuję mm, te wznowienia, które ostatnio miały miejsce y, od poradnika. Jest szansa, żeby się zapoznać z tą serią, bo to była seria moja nastoletnia, ma specjalne miejsce w moim sercu, jest świetna i kiedy potrzebuję sięgnąć po książkę, która wiem, na której wiem, że ja się będę po prostu dobrze bawiła, to sięgam po serię Szeptem, także jak macie okazję, to sięgajcie i od razu powiem, że tam są elementy magiczne. Druga książka jest z kolei od Johna Greena i wydaje mi się, że mogłabym tutaj ogólnie pokazać większość pozycji od Johna Greena, bo on również ma u mnie bardzo duży sentyment, a książki, które mają u mnie duży sentyment, to podnoszą mnie na duchu, kiedy tego potrzebuję, chociaż tutaj pokażę jego najnowszą pozycję, czyli Antropocen, Twój mój świat, książkę, której przez bardzo długi czas bałam się czytać, bo nie wiedziałam, jak on odnajdzie się w innej formie niż książka młodzieżowa, książka Young Adult. To jest bardziej taki zbiór jego recenzji na tematy, które dotyczą antropocenu, czyli epoki, w której żyjemy, w bardzo humorystyczny sposób przedstawione. Mega mi się podobała. Uważam, że tutaj jest bardzo dużo trafnych spostrzeżeń, z którymi ja również się utożsamiałam, także mega podniosła mnie na duchu wtedy, kiedy ja jej słuchałam. Akurat jeszcze nie miałam okazji do niej wracać, ale wydaje mi się, że na pewno będę ją miała z tyłu głowy. Przepraszam, tutaj są jakieś powiadomienia. Kiedy będę tego potrzebowała. Dalej mamy Rosę, czyli książkę, która sprawia, że czuję się żywa, która mnie ożywia. I tutaj przychodzi z nami Witajcie w księgarni Hyunam Dong. O tej książce również więcej opowiadałam na jednym z filmików. Link zostawiam tutaj bądź w opisie. I to nie jest tego typu książka, w której dzieje się mnóstwo rzeczy i po której macie poczucie, że o matko, jakie życie jest niesamowite, bo mogę robić to, to, to i to i mam dużo opcji. Właśnie ona bardziej pozwala nam docenić codzienność, pokazuje, że trzeba czasami zwolnić i cieszyć się z tego po prostu, co jest wokół nas i to, co nas otacza, więc tutaj może troszeczkę inna interpretacja, no ale nie da się ukryć, że taka właśnie po przeczytaniu tej książki się czułam. Kolejna jest Burza, czyli książka, która była dla mnie nieprzewidywalna i tutaj mam dwie pozycje. Pierwsza niedawno przeze mnie czytana, czyli Faworyci, romans, obyczaj, bym bardziej chyba go tak nazwała, w którym dzieje się tyle zwrotów akcji, że momentami naprawdę nie dało się tego przewidzieć. I no już patrząc po samą objętościówkę tego romansu, można się domyślać, że raczej tej akcji tam jest dużo, bo tutaj nie jest przez trzysta stron tylko i wyłącznie slow burn. Akcja tutaj jest od samego początku do samego końca i mimo wszystko Wy nie macie przesytu, że tam dzieje się za dużo, a jednocześnie wychodzą takie rzeczy, że wydaje mi się, że na sto procent będziecie zaskoczeni, zaskoczone i ma to bardzo duży potencjał na świetny film bądź świetny serial w oparciu na tą książkę. A druga to jest e, Przedświt Tomasza Michniewicza, czyli książka, W której tak naprawdę balansujemy wraz z głównym bohaterem pomiędzy rzeczywistością a ułudą i przez to ta książka jest nieprzewidywalna, bo momentami Wy sami się zastanawiacie, co się właśnie dzieje, co ja czytam i jak to w ogóle umiejscowić i chronologicznie, i niechronologicznie w tym, co ma akurat miejsce, jakie to może ma znaczenie, także tego główkowania tutaj jest dużo i przez to główkowanie naprawdę ma się poczucie, że totalnie nie masz pojęcia, co będzie na kolejnej stronie. Dalej jest Tęcza, czyli książka, z którą miałam duże trudności, żeby ją skończyć, ale ostatecznie cieszyłam się, że ją skończyłam. I jest to y, chyba najnowsza pozycja od Hani Yanagihary, czyli właśnie autorki Małego Życia. To jest akurat Do raju, które bardziej mi się podobało niż Małe Życie. No i muszę przyznać, że głównie te y, trudności po prostu wynikały z objętości tej książki. Ja jak ją zaczynałam, jeszcze chyba nie było dostępnego audiobooka, w sumie nie mam pojęcia, czy nadal jest dostępny, bo Małe Życie w połowie czytałam, a w połowie kończyłam na audiobooku. Ja, jeśli chodzi o książki, które mają tam powyżej sześciuset stron, to już u mnie zaczynają się schodki i jest pod górkę trochę, żeby je kończyć, um, ale ostatecznie byłam bardzo zadowolona, bo mocno oddaję ta książka. Macie, <laughs> macie tutaj trzy historie, które niby nie są ze sobą powiązane, ponieważ dzieją się w odstępie od siebie stu lat, każda kolejna dzieje się sto lat później niż ta poprzednia, a mimo wszystko one mają jakiś wspólny mianownik i nie będę Wam mówiła oczywiście jaki, to polecam samemu i samej się przekonać. Dalej Chłodnawa pogoda, czyli książka, której albo nie skończyłam, albo nie byłam zadowolona pomimo tego, że ją skończyłam, to tu na pewno będzie Rocking Winter, o którym ostatnio wspominałam na swoim kanale. Romans, który był zły, był zły <laughs> i mi się nie podobał, tak to zostawię. Na pewno tutaj będzie, nie wzięłam tego oczywiście, ym, zapomniałam, Kawiarnia pod pełnym księżycem, o której również ostatnio wspominałam, ym, z której nie byłam zadowolona po tym, jak przeczytałam posłowie, co y, rzadko się spotyka, ponieważ sama fabuła nie była taka zła. E, no i tutaj mam jeszcze Niewinną od Tiffany D. Jackson i to jest książka, która mnie zawiodła y, na zakończeniu. Uważam, że to było wybranie łatwiejszego zakończenia i że ono trochę tak naprawdę stawia pod znakiem zapytania całą fabułę i że trochę tutaj autorka poszła na łatwiznę, a na przykład Monday nie przyjdzie od tej samej autorki mnie mega, mega zachwyciło, także przyznam szczerze, troszeczkę się zawiodłam. Dalej mamy Ciepłą pogodę, czyli książkę, którą się zachwyciłam i której chciałam jeszcze, jeszcze więcej, pomimo tego, że ją skończyłam. Chyba nikogo nie zaskoczę, kiedy wspomnę tutaj po prostu o dwóch książkach Rebeki F. Kuang, które przeczytałam, czyli Yellowface oraz Babel. Często o nich mówię i mówię zawsze o nich z zachwytem, ponieważ są zachwycające i muszę się zabrać w końcu za Wojnę makową albo lotosową. Nigdy nie pamiętam, którą ona napisała. No ale to jest chyba troszeczkę inny gatunek literacki. Fantastyka, boję się, że to jest high fantasy, z którym nie jestem za pan brat i raczej jestem początkująca w te tematy, a te dwie mnie zachwyciły, pomimo tego, że ta również powiedzmy jest fantasy, ale fantasy z mocnym komentarzem społecznym i politycznym, także dla mnie to Zielony, czyli książka, której jeszcze nie przeczytałam, ale bardzo chcę i tutaj będą wszystkie książki Harukiego Murakamiego, które mam albo których nie mam, ponieważ czuję bardzo dużo pozytywnych emocji do tego autora i tego, w jaki sposób on pisze. Tu akurat jeszcze się okazało, że wzięłam książkę, pierwszą lepszą, która po prostu u mnie siedzi w szafie z książkami, które czekają na swoją kolej, także tu bez zbędnego owijania w bawełnę właśnie on i jego książki będą na tej pozycji. Różowy, czyli książki, w których występują bohaterowie bądź bohaterki, do których czułam silne przywiązanie i tu mam najwięcej, ponieważ aż trzy pozycje i z tego każda ma jakiś akcent różowy. Pierwsza to jest Carrie Soto powraca od Taylor Jenkins Reid. To jest moja ulubiona książka tej autorki do tej pory i czułam największe przywiązanie do głównej bohaterki, pomimo że ja nie jestem zawodową tenisistką ani w ogóle zawodową sportowczynią. Tutaj czułam przywiązanie pod względem dążenia do celu, ponieważ Carrie Soto jest uparta, jest zawzięta, jak ona sobie postawi jakiś cel, to go zrealizuje. Ja może nie jestem aż tak mocno w tych cechach charakteru jak ona, jednak uważam, że takie cechy charakteru mam i nie objawiają się one w taki sam sposób jak u niej, ale tutaj czułam bardzo duże przywiązanie. Duże przywiązanie również czułam do Fio z Muchomorów w cukrze, pod tym względem, że mam ten sam lęk co ona, czyli lęk przed wymiotowaniem. Objawia się on w bardzo podobne sposoby i tam, w sensie tam były takie objawy, których wydawała, wydawało mi się, że naprawdę ma je mało ludzi. Także w momencie, kiedy przeczytałam, że ktoś również nie robi tego i tego, bo boi się, że zwymiotuje, w kontekście właśnie obawiania się o te wymioty, to miałam takie, o matko boska, poczułam po prostu, że nie jestem w tym sama i mega zawdzięczam Marcie Bijan to, że poruszyła ten temat w swojej książce. No i ostatnia e, bohaterka jest z Żółwi aż do końca Johna Greena. Książka, którą, której nie lubi aż tak dużo ludzi i fanów i fanek Johna Greena, jednak dla mnie, nie powiem, że była przełomowa, ale na pewno była jedną z pierwszych książek, w której poczułam takie przywiązanie do osób bohaterskich, ponieważ y, główna bohaterka y, panicznie boi się zarazków i powiedzmy, że w jakiś sposób również ma hipochondrię, także pod tym względem również czułam do niej przywiązanie i poczułam, że nie jestem w tym wszystkim sama. Dla mnie to jest mega ważne, jak autorzy i autorki decydują się na to, żeby ich bohaterowie i bohaterki miały swego rodzaju właśnie lęki albo zmagały się z jakimiś problemami psychicznymi i robią to w dobry sposób, w taki, że on nikogo po prostu nie skrzywdzi. Odnalazłam to w tych dwóch książkach i bardzo się z tego powodu cieszę. I oby takich więcej. Fioletowy, czyli książka, po której przeczytaniu czułam się bezpieczna i która jakby sprawia mi taki komfort. Bym to chyba tak przetłumaczyła, bo tutaj ten booktag ja akurat mam wyświetlony po angielsku, tutaj również będą dwie pozycje. Pierwsza to jest Love on the Brain, chyba bym nazwała go jednym z bardziej komfortowych romansów, jakie czytałam. Chyba głównie przez to, że dzieje się w świecie nauki, a moim ulubionym sitcomem jest Teoria Wielkiego Podrywu, także czułam, czułam bardzo duży komfort czytając tą książkę, a Ciekawostką jest to, że nie czułam go aż tak na przykład przy czytaniu The Love Hypothesis od tej samej autorki. Po prostu ten, ten mi bardziej siadł sposób prowadzenia narracji i całe rozwinięcie oraz cała fabuła i na pewno będę czytała kolejne romanse od y, Ali Hazelwood. A druga książka to jest Moc Miłości Jenny Ortegi. Nie jest to odkrywcza książka. Y, Widać, że pisała ją osoba młoda, która jeszcze nie ma aż tak dużego doświadczenia w życiu, ale pisała o takich sprawach, których wydaje mi się sporo osób już y, nie dostrzega, w tym mi się czasami zapomina. Także jeśli chcecie czuć ponownie wdzięczność do samych siebie bądź do swoich najbliższych, to to jest pozycja do sięgnięcia przez Was, tym bardziej, że jest bardzo w przystępnej formie napisana, ponieważ jedna strona zawsze to jest jakiś tam wybrany cytat i, i rameczka z obrazkami, a druga to po prostu jakaś myśl od Jenny Ortegi, także polecam. Pomarańczowy, czyli książka, która moim zdaniem jest napisana w inteligentny sposób, to chyba tak mogę przetłumaczyć. Nie wiem, jak inaczej to nazwać po polsku, aby wyglądało i brzmiało ładniej, ale po prostu pokażę Wam książki. Na pewno będą to Lata od Annie Ernaux. Ja uwielbiam Annie Ernaux, tak samo Wam polecam Bliskich, ale Lata są napisane w bardziej skomplikowany sposób. I tutaj ona przez pryzmat... O matko, budzik, wybaczcie. Przez pryzmat jakby swoich doświadczeń opisuje również doświadczenia zbiorowe Francuzów i Francuzek. Dla mnie to było coś mega odkrywczego. Jest napisana w prześwietny, prześwietny sposób. Nie będę tutaj mówiła w, jak, w sensie jak konkretnie to się objawia, bo to jest coś, co wydaje mi się samemu trzeba dostrzec i samemu docenić, bo albo Was to będzie denerwowało, albo będziecie po prostu tym zachwyceni i zachwycone. Więc mega polecam sięgnąć po, po tę książkę, ale jeśli macie zaczynać od Annie Ernaux, to jednak od Bliskich, mimo wszystko. A Ciało jeszcze nie czytałam, dlatego o nich tu nie wspominam. Dalej mamy Jak byliśmy młodsi Olivera e, Lowreńskiego i o tej książce też już sporo mówiłam u siebie na, na social mediach oraz na tym kanale. Uważam, że jest napisana cudownie. Momentami zastanawiałam się, czy to nie jest biały wiersz. Pokażę Wam zresztą, już nieraz pokazywałam, jak ta książka mm, wygląda w środku, jak jest napisana. I mega przypomina biały wiersz momentami, jednak nawet jeśli to miały, miały być białe, białe wiersze, to one skupiają się w jakąś fabułę i opowiadają historię. Jest, uważam, to świetny zabieg i bardzo, bardzo współczesna proza. Możecie sprawdzić dzięki tej książce, czy jesteście właśnie otwarci i otwarte na inne rodzaje prowadzenia narracji. No i ostatnia książka, o której w sumie tylko wspomnę, jest to Space Invaders. Jak widzicie, jest na tyle króciutka, że ja nawet nie będę mówiła, dlaczego uważam, że jest napisana w inteligentny sposób. To jest coś, um, co samemu trzeba odkryć i samemu i samej się przekonać, także również bardzo, bardzo polecam. No i ostatnie, czyli żółty, to jest książka, która sprawia, że się uśmiecham i będę tutaj miała dwie pozycje, jednej nie wzięłam. Są to lekcje chemii, uwielbiam lekcje chemii, moja miłość do lekcji chemii nie słabnie, wręcz bym powiedziała rośnie z każdym kolejnym dniem, ponieważ zawsze po prostu jak O, o niej sobie przypomnę, to myślę sobie, że muszę zrobić reread, bo była po prostu tak cudowna i tak świetna. Czytałam ją w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc dawno temu. <laughs> Znaczy nie aż tak dawno temu, ale dawno jak na to, ile o niej myślę, więc myślę, że niedługo reread zrobię. I druga to jest Krótko i szczęśliwie od Agaty Romaniuk, to są historie późnych miłości i to jest taki uśmiech, że on, on to będzie wzruszający uśmiech. Wy będziecie się uśmiechać ze wzruszenia. Wydaje mi się, że nawet jakaś łezka tam poleci, jak będziecie czytać y, tą książkę, bo ona ma wzbudzić to wzruszenie, ale no, jednocześnie jesteście po prostu szczęśliwi i szczęśliwe, jak historia dobrze się kończy, bo y, to no, jest oparte na faktach. Autorka faktycznie rozmawiała z osobami, które powiedzmy odnale- odnalazły tą miłość w mm, późniejszym wieku. No późna miłość, to chyba mogę powiedzieć, w późniejszym wieku. No i kurczę, nie polecam się samemu i samej przekonać. Nie będę nawet mówiła w jaki sposób, w sensie jakiego rodzaju to są historie miłosne, bo wydaje mi się, że jedna na pewno Was zaskoczy. To jest cały SpringHasSprung BookTag. Całkiem fajnie mi się nagrywało takiego booktaga. Myślę, że mm, mogę częściej w sumie się za to zabierać. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym filmiku. Bye! I zostawcie subskrypcję na kanale. <laughs>